Ja wiem, siemaneczko, z tej strony Stachuugaming i dzisiaj sobie gramy w War Thunder, bitwa zręcznościowa, nie wiem, jakiejś tam, nie wiem, na jakiejś to jest KB, ale patrzcie, co się nauczyłem. Dogfight to robić, czy jak to się tam nazywa. To jest straszny ryzyk. Widzicie teraz? A, dedam. <laughs> Ale nauczyłem się dogfighta, czy jak to się tam nazywa. Nie umiem tego wymawiać ogólnie. Dobra, lecimy teraz fefe, czy jak to się tam mówi? Foczka. <laughs> Ciągle mi daje na to. Ja tego już nie lubię po prostu. Widzicie to? Chłop rozwalił tyle tych P8. O kurde. Te czołgi letkie lecą. Ciekawe, czy tym też się da. Jest ktoś tu wam w ogólnie Kaluchę lub Ospanu? Albo Ospanu nagrywa teraz live'a. Będzie o 20 nagrywał live'a. A kliknijcie na wejście na Kalucha, tam będzie coś tam coś napisane i żebyście zagłosowali na pracę Poła. Tam będzie praca POW. Będziecie widzieć zresztą. Leć, leć, panie. Przed chwilą w ogóle kupiłem nową fokę. Jakaś tam foka, nie pamiętam, jak się nazywała zresztą. Leć, panie, leć. Do góry. Uuu, 8 jednostek. Ty gnoju. Dobra, 8 jednostek. <laughs> Chłop prawie dednął. Lecimy tym. O tego kupiłem. Ej, no, całkiem dobrze. Ciekawe, czy tym też się da robić do krwi. Nie, tym się nie da. Albo się da, ale ja nie umiem. O kurna, to jest Spitfire walony. No, dziad zarąbał strefę, no ja pierdzielę.
I teraz wylądować. Aha. Aha, muszę 30 sekund czekać, żeby mi się naprawiło. I'm perfect po prostu. Świetnie. <laughs> Nie. O kurna, co tu się tak robi? Dobra, ten, no. On mi nic nie zrobił chyba. Do góry! O. Kurde. Leci.
Nagrałem shortsa tam, nie wiem w sumie nawet co nagrałem. <laughs> A, z Minecrafta. Tamtego serwera już nie będzie, bo dedłem. A z tych 20 skrzynek to nic praktycznie nie oddało, tak szczerze. 4 godziny AFK. No marne. No cóż. Trzeba żyć dalej. <laughs>
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Dobra, biorę tego dziada. Muszę się przygotować na Spitfire'a. Mosquito. Te daj. Te daj. No jak no? Co za gówno. Chyba to się szybko skończy. <laughs> To se zrzucę się. Będę patrzył, jak lecą. Ja je zrzuciłem i kompletnie nic nie zrobili teciakom. Bo przedtem grałem i nic nie zrobili. Ale ja chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Ech. Ale spektakl. Nie oddało.
Oto kończymy ten materiał. Pojawi się za chwilę chyba. Co mi zrobiło? 300K. No nie, to jest jakiś żart chyba. Aha. To jest jakiś żart chyba. Dobra, albo zróbmy jeszcze opening tej skrzyni. I tyle. Kończę. Tak, no. Może odda, może nie. I co mi to? Pewnie gówno jak zwykle. Ech, tak coś czułem, nie oddało. Dobra, kończymy. <laughs> Tu jestem. Do widzenia.